Hejka kochani, zaczynamy kolejnego vloga. Jak widzicie, moja piękna choinka w tle i te wielkie okna. Ja od razu Wam odpowiem na pytanie, które bardzo dużo osób zadało. E, czy ja lubię myć okna? <laughs> Jak ja te okna myję? O rany, jakie wielkie okna! E, I już Wam odpowiadam. Słuchajcie, nie lubię myć okien, chyba nikt tego jakoś za bardzo nie lubi. Chociaż może się znajdzie parę takich osób. E, I tych okien najczęściej się nie myje. Je się myje na pewno z zewnątrz, kiedy jest myty cały dom pod ciśnieniem, to wtedy się myje troszeczkę tych, tych, tych okien, ale nie tak, że wiecie, że płyn yy, i nie wiem, później tam, prawda, ładnie ściereczką się to wyciera. Nie. Yy, Jest, jest to właśnie myte tylko wodą pod ciśnieniem, a z tej strony to prawie w ogóle nie myjemy okien, jedynie co to przycieramy te, te właśnie parapety. I dzisiaj nagrywam nowym sprzęciorem. Mam nadzieję, że jakość będzie dobra. <laughs> Karolina mówiła, że jakość jest naprawdę dobra, że wszystko widać. Mam nadzieję, że dzisiaj Was nie wystraszę, bo jestem jeszcze bez makijażu, bo jest u mnie dopiero godzina ósma rano. Przed chwilą Wikusia pojechała do szkoły. Ja byłam już z Oreo i teraz idę na śniadanko. A tu już śniadanko na mnie czeka. Tata mi zrobił jajecznicę na szyneczce, więc fajnie. I idę jeść. Pokażę Wam jeszcze, przyszło, przyszedł do mnie list e, dla schroniska kropka p l. Wiecie, że jestem e, ambasadorką, a ci, co nie wiedzą, to się teraz właśnie dowiedzą. I zawsze wspieram właśnie zwierzaczki z tego schroniska i całą ich tą fundację. I teraz przyszedł mi kalendarz, który właśnie Wam pokażę. Uuu, zaraz mi kamera spadnie. E, taki piękny kalendarz przyszedł z psiakami i to są psiaki, które e, możecie właśnie mm, adoptować albo je wspierać z tego właśnie mm, schroniska. Jest nawet jeden kotek na gru-, grudzień. E, fajne mają imiona te, te, te psiaki. Pluto, o, proszę bardzo, jest Pluto. Tutaj jest taki Lucy. Lucy już jest taka sta-, starowinka, już taka widać, że w oczkach taki smutek. E, i, i tutaj właśnie pieski z tego schroniska. E, i taki kalendarz możecie kupić e, za dwadzieścia złotych i wtedy wszystkie pieniążki idą właśnie na mm, tą fundację i na te zwierzaczki, na jedzenie i tam na potrzebne, potrzebne rzeczy, które są dla piesków, na przykład, nie wiem, smycz, czy tam płyny do kąpieli. No i kalendarz możecie kupić w sklepie nasze zoo kropka p l.
I, I tak samo, jeżeli nie jesteście zainteresowani kalendarzem, to możecie cały czas wspierać dla schroniska kropka p l przez kupowanie różnych produktów, wysyłanie. Więcej znajdziecie też na stronce dla schroniska kropka p l. Podlinkuję Wam na dole, więc jeżeli kochacie zwierzęta, tak jak my, to, to, to serdecznie Was zapraszam do, do właśnie do pomagania zwierzakom. Stwierdziłam, że jeszcze przed sprzątankiem sobie y, zrobię tą kaw-, y, kawkę, mówię, herbatę od Karolinki i zrobię sobie tą karmelową. No jakoś tak mi się kojarzy ze świętami. Pani, biorę się za sprzątanie mojej toaletki, bo już dawno jej nie, nie używałam i powiem Wam szczerze, nawet nie wiem, co tam w środku jest, bo teraz wszystkie kosmetyki przełożyłam sobie do łazienki. I przy okazji pokażę Wam, co dostałam od Karolinki, bo na pewno jesteście ciekawi, ja Wam nie pokazywałam tych rzeczy. Karolinka trochę w ostatnim filmiku pokazywała, co tam dla mnie zamówiła, ale to nie było wszystko, co mi Karolina <laughs> przywiozła. Na temat Inglota zrobię Wam oddzielny film, bo tutaj stoi cała paka Inglota i nie bójcie się, że on stoi, bo zaraz będziecie się pytać, dlaczego on stoi w pełnym słońcu przy oknie, bo tak to mam cały czas kotary zamknięte, ale teraz, teraz przyniosłam akurat torebkę, żeby Wam pokazać. I na pewno zrobię jakieś może Get Ready With Me z tymi kosmetykami z Inglota. A teraz Wam szybciutko pokażę, jakie inne rzeczy fajne dostałam. Dostałam biżuterię. Zapytałam się Karolinki, to Wam na dole napiszę, skąd jest ta biżuteria. To jest taki jeden zestaw właśnie takich fioletowo-złotych. Bardzo ładne są te mm, bransoletki. Druga jest taka w kolorach miętowych z czarnym. Zobaczcie, jakie ładne. I takie mają ładne zawieszki. Listeczki. To jest to. Dostałam herbatkę. Ponoć herbatkę można kupić w Rossmannie. E, to jest akurat karmelowa, więc na pewno będę próbować. Ta jest z ananaskiem. E, to są takie dwie ulubione Karoliny herbatki. Chciała, żebym sobie też spróbowała. Tutaj dostałam, to widzieliście u Karolinki w filmiku z tej firmy Marion, Natura Silk, jedwab, jedwabna kuracja i powiem Wam, że używam na razie tego mniejszego preparatu, właśnie tego jedwabiu i jest super. Po tym się włosy bardzo dobrze rozczesują i ja nakładam ten jedwab i rano, i wieczorem i po prostu nie mam żadnych kołtunów, bo też się o mnie pyta, mnie się pytacie, jak to robię, że te moje włosy się w ogóle nie plączą, te przedłużane, bo macie z tym problem. Tego jeszcze nie używałam, ale na pewno jakieś Wam porobię teściki, bo już zaczęłam testować parę kosmetyków.
Tu dostałam z Deli korektor do brwi, cztery w jednym. Ehm, przyciemnia, nabłyszcza, rozczesuje i pielęgnuje, więc zobaczymy, na pewno sobie zrobimy jakiś teścik. Tutaj dostałam czerwoną glinkę, to też chyba u Karoliny widzieliście już na filmiku. Um, oczyszcza i zapobiega powstawaniu naczynek do cery naczynkowej i normalnej. Na pewno będzie ładnie łagodzić moją zaczerwienioną e, skórę na twarzy. E, I ona jest w proszku, więc trzeba ją rozrobić z wodą, jak to glinka. Już jedną glinkę od Karoliny wypróbowałam. E, to jest akurat peeling do ciała regenerują, regenerujący, cukrowy, o zapachu brzoskwini i mango. Skuteczna odnowa. To też widzieliście w filmiku Karoliny. E, jeszcze nie próbowałam, bo jeszcze mam inny peeling, który muszę wykorzystać. Tu dostałam, to też widzieliście u Karoliny, e, takie, chociaż nie, widzieliście chyba te drugie skarpety. E, te są też jakieś chyba też z Rossmanna. I ja już jedne próbowałam, na razie jeszcze się nie złuszczają, ale to było dwa dni temu, więc jeszcze trzeba poczekać. Więc zobaczymy, tamte zaczęłam już dla Was testować. E, co tutaj jeszcze mamy? Oczywiście te znane kapsułki z Rossmanna. Tutaj mamy anti-aging z Q dziesięć i te nawilżające. Takie serum na pewno się fajnie przydadzą. Tutaj mamy ym, dla porównania, żeby porównać właśnie balsam z E O S z tym. To jest akurat polska firma, ta Perfecta, więc zobaczymy, jak to, jak to będzie się sprawdzać. Będę dla Was też to testować i porównywać. I tu są też z tego Marion te takie fajne, jednorazowe maseczki. Właśnie jedną już zaczęłam dla Was testować i powiem Wam szczerze, że mm, to jest akurat yy, przeciwtrądzikowa, to jest odżywczo łagodząca, ale taka jedna maska starczy Wam spokojnie na trzy użycia, więc całości nie, całości nie, nie rozrabiajcie z wodą. Nie wiem, te są chyba już rozrobione z tego, co czuję, bo tamta była w proszku i powiem Wam, że rozrobiłam ją z wodą i zrobiłam maseczkę sobie, Markowi i... Okej, ktoś do mnie dzwoni, muszę przerwać. Już jestem, więc już jestem, więc tak, więc właśnie y, tamta maseczka starczy przynajmniej na trzy użycia. E, tutaj mam jeszcze żel do mycia z Topa, oczyszczenie, łagodny żel do mycia twarzy i oczu. I mam też płyn miceralny z tej samej firmy, od Karolinki i jest po prostu mega. Już go używam, już chyba prawie pół opakowania nie mam, bo używam go i rano, i wieczorem. Naprawdę jest super, w ogóle oczy nie szczypią, bardzo ładnie łagodzi, super jest. Więc żelu jeszcze nie stosowałam, ale na pewno będę go używać.
I tutaj taki fajny korektor do paznokci, żeby właśnie pousuwać sobie zbędne... O, i fajnie są patyczki zapasowe, to to jest super. E, jakiś tam lakier. Zobaczymy, czy będzie działać na przykład na hybrydy, ale, ale też, też mi się wydaje, że na hybrydki specjalnie to e, można fajnie to wypróbować. E, tu jeszcze dostałam mm, arganowy jedwab do ciała ze złocistym pyłem, więc to też może być fa- fajne. E, dajcie znać, czy, czy używaliście, mm, bo już się tym smarowałam i rzeczywiście są fajne takie e, drobinki e, złota, więc ja lubię bardzo takie, e, takie kosmetyki. Jeszcze nie pokazałam Wam, bo zostało to przysłonięte książką moją jedną e, z, z tego właśnie Makeup Revolution. No, też dostałam od Karolinki cały zestaw właśnie do, do brwi. Jak widzicie, mam też te mm, szablony, pensetę, pędzelki do wypełniania, całą paletkę. Jeszcze dostałam kremik pod ten żel pod oczy, ale to, to, to widzieliście w ostatnim filmiku, e, w, gdzie się szykowałyśmy z Karolinką, to już Wam pokazywałam ten kremik. No i wszystko było tak ładnie zapakowane w folii przezroczystej e, i taka piękna apaszka <laughs> jeszcze była dodana, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Na pewno się przyda do kostiumów czy innych rzeczy. Ok, ja idę teraz sprzątać i idę podładować kamerkę, bo pyka mi, że już bateria się rozładowała. Idziemy z mamuśką <laughs> do sklepu, bo już są sklepy pootwierane u nas w tych takich, wiecie, godzinach yy, świątecznych. E, Na przykład Marshalls jest do jedenastej czynny, co normalnie jest czynny tak chyba do dziewiątej, dziewiąta trzydzieści. I idziemy...
A u nas jest dziewiąta trzydzieści, żeśmy sobie wybrały się <laughs> na zakupy.
dziewiąta trzydzieści, tak. Wybrałyśmy się dopiero na zakupy, ale tak to jest. E, Ja, słuchajcie, będę wa- wam pokazywać mnie siebie dzisiaj tak malutko, zresztą jak przez cały dzień, bo tak słabo jakoś <laughs> wyglądam. Mama mówi, że ładnie, ale jakoś tak ten, więc, ale mama ładnie wygląda, więc wam będę dzisiaj moją mamę pokazywać, ale chciałyśmy wam pokazać, że ktoś wyskoczył z butów.
Niekoniecznie. Ładnie. Tak.
Ktoś sobie kupił <laughs> nowe buty, a te zostawił. Albo wyskoczył z nich, nie wiem, o co to chodzi, ale buty leżą. Mama się śmieje z mojego stroju, że mam typowo na florydzką zimę dzisiaj strój. Ale wiecie co, w tych sklepach jest tak zimno, że ja muszę mieć sweter, ale mam gołe nogi, ale mam za to buty te, jak one się nazywają, takie zimowe. Ale one są bardzo wygodne i się czuję w nich jak w kapciach. Dobra, to idziemy, nie? Jest po prostu szał w tym roku na Gwiezdne Wojny. Zobaczcie, nawet są fasolki z Gwiezdnymi Wojnami. Z Vadera. Loczek.
A u nas Gwiezdne Wojny, premiera osiemnastego grudnia już. Powiedzcie, czy w Polsce też tego samego dnia jest. Tego jeszcze nie grali. Ocieplane espadryle. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne. Powinnam sobie kupić normalnie. Darku, zobacz, co znalazłam. Miedziany, <laughs> fajny kubek. No może nie jest cały miedziany, ale jest. <laughs> Ale jest troszeczkę. Ostatnio oglądałam vlogmas Karolinki Baszak i mówiła, że szuka papieru takiego matowego, nie lubi błyszczącego i wszyscy nie wiedzą, o co jej chodzi. A tu zobacz, Karolinka, jakie tu są ładne karteczki do prezentów dołączone. U nas w Marshallu za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
Patrzcie, jakie ładne zestawy. Piękne są.
Pięknie wypakowany
Albo taki zestawik dla dziecka.
dla dziecka.
Albo takie czekoladki. Mm, niam, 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 niam. Jak sobie osłodzić kawkę? Łyżeczkami z czekolady. Zobaczcie, jaki mega pomysł. Nie no, bo ja bym po prostu wszystko kupowała.
Mnóstwo jest takich pomysłów. A buteleczka?
I nie musicie mieć pomysłów na prezenty.
A zobacz, taka buteleczka.
Zobaczcie, nawet taka wieża Eiffla. Piękna jest.
A buteleczka karmelu.
No, buteleczka też jest super. A może Oreo przebierzemy w tym roku za renifera na święta. Za Rudolfa, bo czerwony nos ma. Teraz jesteśmy w Kolsie. Słuchajcie, nie mogę na siebie patrzeć.
O tej porze tam jedenasta.
O tej porze, bo już jest jedenasta, tak. <clears throat> Idziemy. Pokażę wam, bo tego sklepu wam jeszcze nigdy nie nagrywałam. Że mam mamę, bo mama ładniej wygląda. Piszczą mi tu jakieś zegarki.
Mi się i tak Marshall podoba bardziej.
E, no Marshalls to tak, ale tutaj są fajne, wiecie co, zestawy. Zestawy właśnie prezentowe, jak nie macie pomysłu, chociaż w Marshallsie też są. Ale tu Wam na przykład pokażę Juicy Couture. A nigdy tu Wam nie nagrywałam w sumie nic, więc pokażę Wam, co mają fajnego. Tu na przykład,
Biżute, biżuterię dla pieska.
tak, tu jest na przykład Juicy Couture. I tak, na przykład są torebeczki na kupy, do zbierania kup.
Szaleństwo.
Zobaczcie, jakie diamentowe. W różowym odcieniu. Tu są jakieś takie właśnie, o, bryloki. Tu są obroże.
Obroże.
Oczywiście dla mojej Oreo to wszystko jest za małe. O, tu są na przykład woreczki, proszę bardzo. Do tych ładnych szaleństw w biały dzień.
Szaleństwo. Niekoniecznie dla mnie.
A tu jest na przykład dla małego pieska. Zobaczcie, dla królowej jakiejś małej. Znalazłyśmy śnieg w puszce. Fajna rzecz. Na pewno kupię Wiktorii w tym roku. Jak widzicie, trzeba otworzyć puszkę, nalać wodę i czekać, patrzeć, jak śnieg rośnie. Tu śmieszne, wymyślili właśnie dla dzieci, żeby yy, z tego piasku takiego, wiecie, tego, tego magicznego takiego, ten piasek taki, co nie brudzi ani się nie sypie, żeby zrobić bałwana i on się <laughs> fajnie będzie ten mm, bałwan z piasku. Tak jak my nie mamy, można powiedzieć, śniegu i Wikusia nie ulepi takiego śniegu, no to można właśnie ulepić z nią takiego bałwana z piasku. A, tu, a tutaj na zimne napoje. Zobaczcie. Taki elfik albo takie ciacho. Fajne. Czarodziejski Yeti. On później podlewacie go wodą. Ta woda ma coś takiego w sobie, że ten Yeti tak fajnie rośnie normalnie w temperaturze pokojowej. Śmieszne, ale fajne. Możesz, mama, iść dalej. Ja tu zostaję. Ja sobie kupiłam skarpetki. Mam sobie skarpetki.
I to mi się właśnie podoba, że tutaj można się położyć, przymierzyć i nikt ci nie zwróci uwagi, że się to niszczy.
I nic ci nic nie powie. Nie.
Jest to wystawione i przeznaczone
Do użytku.
do użytku.
Tak, ale idziemy już do domu, co?
Oj, chyba już pora.
A to są bohaterowie z filmów świątecznych. <laughs> I tutaj zobaczcie, kto jest. Griswold!
A tutaj oczywiście Frozen, Olaf. I o, zawsze się pytacie, jakiej rasy jest Oreo. Oreo jest właśnie Scooby-Doo. <laughs> To jest dog niemiecki, tylko ona po prostu ma inne umaszczenie niż Scooby-Doo. I tak samo się boi jak Scooby-Doo. To jest nasz piesek. I Rapunzel, za którą tęskni Wiktoria, czyli za naszą Karoliną. <laughs> Wybaczcie, ale musiałam wam nagrać tą zabawkę. <laughs> Mama akurat stoisz <laughs> na podmuchu. Słuchajcie tego.
<laughs> A tu jest taki frontem.
Bo to jest, wiecie, z jakiej bajki. Minion. Ale patrzcie, się świeci, ale za każdym razem jest inny dźwięk. <laughs> Babcia, lecą zabawki. Taka mała rzecz, a tak cieszy. Ja już, słuchajcie, płaczę.
Jeszcze raz.
Jeszcze. Idziemy już z mamą do domu, już mamy dosyć, plecy nas bolą.
Godzina za dziesięć dwunasta
Za dziesięć dwunasta. Idziemy spać.
P M.
Tak, idziemy spać. Już jest późno, już jest ciemno i jeszcze mnie wkurzyli przy kasie, bo myślałam, że są świeczki przecenione. Znaczy, ja im chciałam to pokazać, ale nikt nie chciał ze mną tam pójść. Normalnie była cena, mama też to wiedziała, że regularna cena była dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i przeceniona ta cena cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I im tłumaczę i mówię, e, oni mówią, nie, to jest niemożliwe. Ja mówię, no to mogę wam pójść i pokazać. No to oczywiście, że one tam nie mogą wyjść jakby z kasy. I ja mówię, dobra, nie chcę tej świeczki. No dobra, tym optymistycznym <laughs> akcentem e, kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że podoba wam się w tym roku vlogmas. Chociaż czytam komentarze, że wam się bardzo podoba, więc mi jest bardzo miło. I mojej mamie też. <laughs>
Tak, wszystkich pozdrawiamy.
Tak. I do usłyszenia jutro.
Serdecznie.
Buźka, pa!
Pa.